Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, witam, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W kolejnym odcinku z gier mobilnych dzisiaj zagramy w grę Bendy Road, moi drodzy, to jest bardzo fajna gierka, także zapraszam do oglądania. Jest to gierka, w której musimy omijać różne takie pułapki, żeby nasza piłka nie uderzyła się w ten tutaj, yy, pro, no te paski takie, ups, hep. Kliknąłem, żeby podskoczyć, ale niestety nie udało się. Nasz rekordzik, ile tu? Mamy też jakieś misje, zadania, ale tu nie chcę się ich robić. To bardzo fajne przyspieszenie. Podskoczyłem, ej, ty kurde. Gdzieś mi tu wciskać kit, że nie podskoczyłem. Głupia gro. Try ball, yes. Spróbujmy nową piłkę. Mamy jakąś taką... Wydaje mi się, że ta piłka jest jakaś taka jakby w wersji premium. Że dostaniemy ją w momencie, w którym my zapłacimy za gierkę. Okej, trzydzieści jeden punktów. Pyk. Akcept, czekajcie, odblokuję tę piłkę. E, już mamy tę piłeczkę, odblokowaliśmy, odblokowaliśmy ją dzięki, dzięki reklamie. Powiem wam ciekawostkę. Na każdej reklamie aplikacji yy, zawsze telefonem, telefon, na którym pokazują jakąś tam aplikację, to iPhone. Nie wiem, co oni mają z tym iPhone'em. Yy, jakieś tam nawet gadżety do smartfonu to przeciętnie jest iPhone. Rozumiem, że iPhony są jakieś niby prestiżowe, ale przecież są... Znaczy nie mówię, że są lepsze telefony niż iPhony, ale są też takie nawet tańsze, ale porównywalnie jakoś tak to, tą samą wydajnością podobne. Ej, pyk. Łup, prawie się tam rozwaliłem. Okej, mamy tu prawie...
W sumie to wydaje się proste omijanie tych przeszkód. No, myślę, że... Kurde, keep going. Lecimy dalej, moi drodzy. No niestety. Te z-, było za dużo tych dużych. To jest cała mapa, który, na której graliśmy. To pokaz-, w ogóle to fajnie pokazuje się ta cała mapa, na której graliśmy w taki, na, na taki trzy D mapie. Get Gems Free, Get Regular Ball. O, mamy nową piłeczkę. Także czas ją przetestować. cztery minuty filmu. Musimy pobić te siedemdziesiąt cztery punkty. No, w ogóle możecie na, na, też napisać w komentarzu, jak tam wasze koronaferie, moje takie... E, e, swoją drogą przez koronawirusa już e, zamykają powoli wszystkie zakłady. Także lecimy dalej. Też, moi drodzy... Mm, no tak, oczywiście podskoczyłem tam, gdzie nie trzeba było i się rozwaliłem. Jak zwykle zresztą. Oczywiście nie, nie nagrywam gier, które są poziomy, no mają, mają poziomy, bo takie gry są nudne. To byłoby coś takiego jak e, e, gry podobne do Brick the Hoops i nagrywałbym to w, e, w takie gry e, w nieskończoność. Może kiedyś, jak, nie, jak na przykład już skoń, skończą mi się pomysły tutaj na film, na gry, na przykład wezmę takie gry do, na, pod, pod uwagę. Ale obecnie no nie chcę takich gier nagrywać. Chcę takie gry nagrywać, które albo są fabularne, albo ma, jak taka, tak wiecie, jest na wbijanie wyniku, bo takie gry są też ciekawe. E, <laughs> rozwaliłem się. pięć minut. Przez koronawirusa właśnie nie, nie dopowiedziałem, zamykają, wiecie, różne, różne zakłady pracy i przez koronawirusa ludzie nie mają e, gdzie pracować teraz. Ciekawe jak to będzie, czy koronawirus nas wszystkich pozabija, czy, czy jak to będzie, czy jednak ludzie, czy jednak ten koronawirus wyginie. Podobno on nie, nienawidzi wysokich temperatur, więc możliwe, że zginie w, pod, w lato.
Mhm. Pyk, pyk, pyk. Dobrze, mamy już połowę aktualnego rekordu. Jeżeli dobrze pójdzie, to uda nam się pobić ten rekord. Nie, niestety nie chcę oglądać reklam. Mamy, moi drodzy, ile? siedem i pół minuty. Myślę, że tyle wystarczy z takiej gry, ponieważ, moi drodzy, nie chcę teraz nagrywać za dużo gier. Mm, za dużo filmów z gier, ponieważ rekordu, znaczy full rekordu, Jezus Maria, <laughs> zapasu, Jezu, tak bardzo chciałem pobić rekord, <laughs> że aż pomyliło mi się z innym słowem. E, mam tak duży, tak duży zapas, że jest to w granicy dziesięciu filmów. Nawet chyba aktualnie teraz jak wrzucę, znaczy teraz ten film dodam, to będzie chyba z jedenaście filmów zapasu, więc to jest bardzo dużo. To jest tak, że mam na tydzień wrzucania, jak na przykład czasem jeszcze nagram dwa filmy, to, to jestem ustawiony z filmami naprawdę, na naprawdę długi czas, także to na tyle z tego odcinka. Zapraszam was do subskrypcji tego kanału wraz do, do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do komentowania, udostępnienia. Zapraszam was na poprzednie filmy, na, na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć. Hej, hej. Możecie w, w sumie napisać, jak tam wasze, mijają wasze koronaferie, czy fajnie, co robicie właśnie w domu. Także narazka.